Witam na szybko z Wrocławia w oczekiwaniu na wielką wodę. Jak na razie nie ma powodów do obaw. Byłem w okolicach Kępy Mieszczańskiej. Tutaj widzimy zdjęcie fosy. Poziom nie jest zbytnio podwyższony, schody nie są zalane. Następnie sobie poszedłem spacerkiem na most Sikorskiego i z mostu Sikorskiego takie widoki na Nowe Wierzchowce. Dość ładnie to wygląda, na razie nie ma powodów żadnych do obaw. Jak mówię, fala dopiero przed nami. Troszeczkę jest poziom podwyższony. Tu będziemy widzieli na uniwersytecie. O, właśnie widzimy tutaj, jak jest lekko podwyższony poziom i trochę, ale jest generalnie wszystko w porządku. Tutaj dalej poszedłem w kierunku Nielsa Bohra. Woda dosłownie nisko, wały niezagrożone, wszystko w porządku. Także czekamy na najważniejszą falę i jeszcze na sam koniec dałem porównania z tego, jak było dzisiaj, czyli poniedziałek 16 września 2024. O, to jest to, a na dole mamy zdjęcie z 2010 z tego samego miejsca. Widzimy znacznie wyższą wodę i tutaj Nielsa Bohra, a to jest to samo, tylko że z drugiej strony, jak widzimy, dużo większe. Czyli na razie nie ma powodów do obaw, czekamy.